Simon Sinek ukuł takie stwierdzenie, że zaufania nie buduje się poprzez oferowanie pomocy. Tak naprawdę zaufanie buduje się wtedy, kiedy prosisz o pomoc. Bo wtedy, kiedy prosisz o pomoc, stajesz przed drugą osobą całkowicie bezbronny. Stajesz ze wszystkim, co w sobie nosisz. Stajesz z każdą swoją słabością. I tak naprawdę wtedy, kiedy ty prosisz o pomoc, to dajesz drugiej osobie dostęp do swojego życia. Dostęp do tego, kim jesteś w pełni, ze wszystkimi swoimi słabościami, wątpliwościami i miejscami, w których można bardzo łatwo cię zranić. To jest dopiero moment i to jest dopiero miejsce budowania zaufania. Zaufania nie buduje się poprzez to, że jak widzę kogoś, kto nie jest w najlepszym stanie albo kto jest w kryzysie, to podchodzę do niego i mówię: ej, słuchaj, pamiętaj, znamy się, jak coś, to możesz na mnie liczyć. Wiesz, możesz zawsze walić jak dym. Wiesz co, zawsze możesz do mnie zadzwonić, powiedzieć, co ci leży na sercu, wygadać się i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, są to jakieś zapewnienia, ale dalej nie jest to budowanie głębokiego zaufania. Bo to, ta budowa tego zaufania zacznie się wtedy, kiedy ten, który potrzebuje pomocy, o tą pomoc poprosi. I teraz, przechodząc do Ewangelii, jest to, myślę, że bardzo ciekawa intuicja wobec tego, jak działał Jezus. Bo zobaczcie, tak naprawdę, żeby zbudować funkcjonującą relację, na przykład małżeństwo, to dwie osoby muszą darzyć siebie zaufaniem. Ciężko jest zbudować działającą, funkcjonującą relację małżeńską, partnerską, rodzicielską, kiedy jedna z tych osób nie ma zaufania wobec drugiej. I zobaczcie, co robi Jezus. Jezus doskonale o tym wie i doskonale nas przeprowadza przez proces całkowitego zaufania sobie nawzajem. A tak naprawdę myślę, że przeprowadza nas przez proces tego, żebyśmy to my potrafili Jemu zaufać i żebyśmy uwierzyli, że On ufa nam. Zwróćcie uwagę, że w dzisiejszej Ewangelii Jezus obdarza zaufaniem tych, którzy są niegodni zaufania. Jak to jest możliwe? Sam mówi, że nie przychodzi powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Więc w jakiś sposób musi przeprowadzić tych ludzi przez proces budowania zaufania. Ich wobec siebie samych, ich wobec Jezusa i wiary w to, że Jezus ufa im. I jak to robi Jezus? Na kartach Ewangelii w wielu miejscach ludzie przychodzą do Niego i proszą Go o pomoc. Przychodzą tłumy chorych, ludzie przycho- przynoszą Mu chorych, na przykład setnik przychodzi z prośbą o pomoc uzdrowienia jego syna, kobieta krwawiąca przychodzi i prosi o pomoc w uzdrowieniu z dwunastu lat krwawienia. Jair przychodzi i prosi o pomoc uzdrowienia swojej córki. Mnóstwo ludzi prosi go o pomoc, a Jezus lituje się nad nimi i ich uzdrawia. Lituje się nad nimi i przychodzi im z pomocą. To samo dzieje się dzisiaj. Dzisiaj też jest mnóstwo świadectw fizycznych uzdrowień. Dzisiaj też jest mnóstwo świadectw nawróceń. Kiedy prosimy Boga, kiedy prosimy Jezusa o pomoc, On naprawdę nas wysłuchuje i z tą pomocą przychodzi i zaczyna budować zaufanie. Ale żeby to działało, to zaufanie musi być pełne. I teraz myślę, że tym, co robi Jezus poprzez powołania apostołów, to jest nie tylko nadanie im kierunku i nie tylko pokazanie, co mają robić, ale w tych powołaniach, w tych zaproszeniach do tego, żeby oni szli za Nim, jest tak naprawdę prośba o pomoc. Zwróćcie uwagę, że kiedy Jezus wysyła dwunastu apostołów w parach, żeby szli i głosili Ewangelię, żeby w Jego imię nakładali ręce, wyrzucali złe duchy, uzdrawiali chorych yy, i tak dalej, i tak dalej, tak naprawdę jest to prośba o pomoc. Bo czy Jezus nie mógłby tego wszystkiego sam zrobić? Czy Bóg Wszechmogący nie mógłby po prostu uzdrowić wszystkich, którzy tego potrzebują, którzy tego pragną? Ale jednak Jezusowi, jednak Bogu spodobało się działać przez ludzi. I poprzez to, że Jezus zaprasza apostołów do tego, żeby wyszli i głosili Ewangelię i uzdrawiali chorych w Jego imię, i poprzez to buduje zaufanie ich wobec Jezusa, wiarę w to, że Jezus im ufa, że Jezus ich obdarza zaufaniem, ich słabych, ich grzeszników, ich celników, ich ludzi z trudną przeszłością. Jezus troszczy się o nasze zaufanie z dwóch stron. Troszczy się o to, żebyśmy my ufali Jemu, ale też troszczy się o to, żebyśmy uwierzyli, że On ufa nam. I teraz myślę, że warto zastanowić się nad tym pytaniem. Czy moja relacja z Jezusem polega tylko na proszeniu Go o pomoc? Czy ja próbuję budować zaufanie tylko poprzez swoje proszenie Jezusa o pomoc? I może nawet mam doświadczenie tego, że Jezus działa w moim życiu, że Jezus czyni cuda w moim życiu, że Jezus odpowiada na moje modlitwy, że Jezus się o mnie troszczy. To czy ja jestem osobą, która też pracuje nad tym, aby budować zaufanie z drugiej strony? Czy odpowiadam na zaproszenia Boga w swoim życiu? Czy odpowiadam na Jego prośby o to, jak mógłbym Mu pomóc?